Wymiana filtra paliwa Peugeot 307. Jest on tutaj. Filtr jest tego rodzaju. I tu widzę chyba obudowę filtra powietrza będę ściągał, żeby się do tego dostać. Tu też, ale najpierw sobie odkręcę ten zbiorniczek i go odchylę na bok. Zobaczę, może się uda w ten sposób go wydobyć. Zbiorniczek odkręcony, poszedł na bok i nawet się tu zrobił fajny dostęp do tego, więc może się uda bez wymiany, bez wyciągania filtra, obudowy filtra powietrza. Tu mamy króciec, tu to odkręcamy, to gdzieś pójdzie na bok. Tutaj torksika. Tu tylko się po prostu trzyma tak. Dobra, i tutaj odkręcone. I odpinamy przewody paliwowe. Tutaj jest jeden. Wciskamy z obu stron to białe. I nam schodzi ładnie. O, jest. I drugi jest tam. Tylko tego nie nagram, bo zaraz tam rękę wsadzę, to zasłonię wszystko, no ale może spróbuję, może się uda. O. Nie, muszę sobie. Ściągamy ten przewód, ale dwoma rękami będę musiał. Ciężko odpiąć ten drugi, więc sobie ściągnę przynajmniej pokrywę filtra powietrza. Tutaj trzy śrubki i ona powinna wejść. Pokrywa zdjęta. Ona tu wchodzi tam w te wycięcia. I tutaj się zrobił dużo lepszy dostęp i myślę, że tyle powinno już wystarczyć. Zbiorniczek tu z dwóch torksów, tą górną. Odpinamy teraz tego węża. Dobra, przewody poodpinane. Tam jest jeszcze kostka. Tylko tu widzę w nowym jest w innym miejscu troszkę. Jest tu, a w tym jest tu. I odpinamy tą kostkę i go próbujemy wyciągnąć. Dobra, i mamy wszystko podpinane. Teraz przekładamy tego węża w tą stronę i jego tak jakby właśnie otwieramy w tą stronę i wyciągamy. Zaraz to wyciągnę na wierzch. Tutaj trzeba nagiąć sobie węża i powolutku można sobie akumulator wyciągnąć dla wygody. Zalecałbym, jak ktoś tego nie robi na co dzień, wyciągnąć akumulator. No i wyciągnięty. Tu jednak są dwie kostki. Jest ta, co jest w tym nowym, czyli ta. I to jedno musimy przekręcić do nowego. Dobra. I przekręcamy ten czujnik do nowego filtra. Tutaj jest na niego miejsce.
I tu go wkręcamy. Dobra, i czujnik przekręcony. I wkładamy go ponownie. On jest na tej zasadzie, że tym wchodzi w tą dziurkę. Tu. I potem go zamykamy tak, jak go wyciągaliśmy. I tu jeszcze powinna być jakaś śrubka z tego, co mi się wydaje, ale tu już jej nie ma. Że on powinien tu być, że on jak wejdzie, to tu powinno być jakieś zabezpieczenie. No ale tu go już niestety nie ma. Samochód już ma swój wiek. Dobra, i tu już mamy filtr mniej więcej na miejscu. I trafiamy. I trafiamy tutaj. Ciężko to nagrać. O, tu w ten otwór. Tu musi przeskoczyć ten wąż. O. O. I coś takiego. On już się tu trzyma. I tu brakuje jakiegoś elementu. On tu jest jeszcze przekręcony. Ja to jakoś przymocuję w inny sposób jeszcze. Ale tu na pewno jest jakaś śrubka lub coś w tym stylu. Bo tu nie było tego. No. I zakładamy węże. Wcześniej sobie podłączamy kostki, bo teraz by było ciężko tutaj. Zakładamy węże, skręcamy filtr, skręcamy zbiorniczek od hamulców, od płynu hamulcowego. Filtr założony, zbiorniczek sobie założę później po odpaleniu, bo jeszcze tutaj popatrzę, czy nic się nie leje. I tutaj mamy gruszkę do podpompowania, bo wiadomo, że się zapowietrzy. I pompujemy tą gruszką, aż stwardnieje. Dobra. No i próbujemy odpalać. Może zgasnąć za pierwszym razem. O, zgasł. Jeszcze trzeba będzie. Dobra, jeszcze trzeba gruszką podpompować. Jeszcze trzeba gruszką podpompować. Tu nieraz schodzi z tym odpowietrzaniem. Próbujemy jeszcze raz. No i odpalił. Parę minut tą gruszką popompowałem. Skręcamy teraz zbiorniczek. Tu oglądamy, czy się nic nie leje. A, jeszcze muszę tu coś wymyślić, żeby on się trzymał. No i filtr wymieniony.